Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry, Bóg jest dobry. Chwała Jezusowi Chrystusowi za to, co dla nas zrobił, że mamy życie wieczne dzięki Niemu, dzięki Jego ofierze, jeżeli chodzimy w wierze. Halleluja. Ja mam pytanie do nauczycieli różnych chrześcijaństwa, krótka piłka. Jeśli Tora jest światłem i jest doskonała, to dlaczego Tora nie wspomina, aby Mesjasz miał utworzyć Kościół chrześcijański? Hmm? Czemu nigdzie w Pięcioksiągu Mojżesza ani u proroków nie ma takiej zapowiedzi, żeby Mesjasz miał utworzyć Kościół chrześcijański? Jak to jest? Albo coś jest nie tak z Torą Jahwe i stąd przeoczenie tak istotnej informacji o Kościele, albo Kościół chrześcijański to polityczne oszustwo celowo wprowadzone do naciąganych tłumaczeń Nowego Testamentu celem legitymizacji tej organizacji i zachowania uzurpowanego autorytetu Kościoła. Tak, jak, tak ja wierzę. Tak? Tutaj mamy z Psalmu dziewiętnastego. Prawo Jahwe, dosłownie tam jest Tora Jahwe, jest doskonała. Tora Jahwe jest doskonała, krzepi ducha, świadectwo Jahwe niezawodne, poucza prostaczka. Nakazy Jahwe słuszne, radują serce, przykazania Jahwe jaśnieje i oświeca oczy, bo Tora jest światłem. Przypowieści. Więc co to jest za światło, jeżeli nie mówi o Kościele chrześcijańskim, co? Bo lampą jest nakaz, a światłem prawo, drogą do życia upomnienie, nagana. Czyli lampą jest nakaz, przykazanie Boga. Światłem jest Jego Tora, instrukcja, nauka pańska, nauka Jahwe jest drogą do życia, upomnienie, nagana. Więc dlaczego <laughs> ta yy, Tora Jahwe nie mówi w ogóle o Kościele chrześcijańskim? Jak może być ta nauka pańska doskonała, jeżeli przeoczyła powstanie Kościoła chrześcijańskiego? Halo, nauczyciele chrześcijaństwa, pogaństwa. Prawda jest taka, że po prostu <laughs> dokonano fałszerstwa. I tu, co jest napisane na przykład w katolickim przekładzie, oto ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli skała, na tej skale zbuduję kościół mój, to jest ściema, to jest zwykłe oszustwo, szalbierstwo. Po prostu najzwyczajniej jest to manipulacja, naciąganie tekstu. Prawdziwy tekst mówi tak, a ja ci także powiadam, że ty jesteś Piotr, a na owej opoce zbuduję moje zgromadzenie wybranych. Bramy krainy umarłych go nie przemogą. I tak samo było w Bibliach reformacyjnych, na przykład u Williama Tyndale'a w tysiąc pięćset dwudziestym szóstym roku. And I say also unto thee, it, thou art Peter, and upon this rock I will build my congregation, a nie church. Podobnie było w, w Biblii Marcina Lutra. Ich sage dir auch auf diesen Felsen il, nie, ja nie jestem taki dobry z niemieckiego. Il will bauen, jak to było? Meine Gemeinde. Rzecz jest w tym, że tam nie ma znowu Kirche, tylko jest Gemeinde.
szesnaście osiemnaście. Und ich sage dir auch, du bist Petrus und auf diesen Felsen will ich bauen meine Gemeinde. Czyli ojcowie reformacji byli świadomi tego, że Tora milczy na temat Kościoła chrześcijańskiego. Dlaczego więc nauczyciele chrześcijaństwa ciągle używają tego pomylonego terminu, który jest rodem z teologii antyreformacyjnej, kontrreformacji jezuickiej, tak? Halleluja. Szalom na każdy wierny Bogu dom. Po prostu są to ludzie, którzy chodzą w fałszywym duchu i tyle. Jest to duch fałszu. I Pismo mówi, badajcie duchy, nie wierzcie każdemu duchowi, tylko badajcie duchy, ponieważ wielu fałszywych proroków wyszło na świat, wielu fałszywych nauczycieli. No i to tak wygląda. Chrześcijaństwo to jest fałszywa nauka. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych materiałach. Pozdrowienia od Michała.